Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Dzisiaj nadajemy z Puszczy Bydgoskiej. Za kamerą stoi Michu.
Siemano.
Siemano. A, luz. Ja mam na imię Marek. Słuchajcie, dzisiaj yy, o nożu, ale produkcyjniak będzie dzisiaj. E, dostaliśmy produkcyjniaka. Obiecaliśmy, że pozdrowimy Gosię. Pozdrawiamy Gosię. Nazwiska nie podamy, bo nie wiem, czy możemy. Pozdrawiamy Gosię dlatego, że pozwala swojemu mężowi yy, kupować takie graty różne. Popiera i z tego co wiem, nawet ostatnio też mu sprezentowała bushcrafta od Klima, więc taka żona to skarb. Trzymaj się jej, chłopaku. Yy, dziś będzie o kabarze. Dziś będzie o kabarze, nazywa się Navy Mark jeden, czyli taka drugi rzut yy, noża, który był wykorzystywany przez marynarkę. Nie Marinesów, tylko przez marynarkę. E, mówią na to, że, że to jest nóż y, fighter łamane przez y, utility. No zaraz go sobie, słuchajcie, obejrzymy. E, produkcyjniak. Ka-bar, no, amerykańska marka. Ten model akurat, bo wiem, że są i takie, i takie. Y, są robione kabary no, gdzieś tam na Tajwanie i są robione w Stanach. Ten jest akurat model robiony w Stanach. No i zobaczymy, co on jest wart. Kilka szczegółów technicznych. No, słuchajcie, tak wygląda kabarek. Zaraz go pomierzymy, pokombinujemy, co tam z nim jest nie halo albo halo. Pochwa. Widzę, że często ludzie się mylą i mówią, że to jest pochwa z Kydexu. Dupa tam, nie Kydex, o, to jest F R N albo Zytel, jak zwał, tak zwał. F R N, czyli Fiber, Fiberglass Reinforced Nylon, czyli nylon wzmacniany włóknem szklanym po naszemu. Kilka rzeczy, które mi się rzuciły na początku w oczy, to y, troszeczkę przerost formy nad treścią, bo y, kosa siedząca w pochwie ma trzy zabezpieczenia. Pierwsze, drugie i trzecie. Y, tutaj ma takie o, takie o wypustki, które powodują to y, łapie za gardę i ten nóż, o, jest bezpieczny nawet już po wsadzeniu. To jest mądre, natomiast y, uważam, że... Znaczy, ja wiem, co bym zrobił. Jakbym, kurde, kupił sobie kabara takiego, to bym wywalił to chyba, tak mi się wydaje. Ten, ten pasek bym zlikwidował yy, i zostawiłbym tak.
Te, czyli pochwa nylon wzmacniany włóknem szklanym. Eee, no widać, widać nacięcia, widać kupę otworów, więc możliwość montażu super, bo można sobie montować w pionie, w poziomie, rękojeścią w dół, w górę, jak kto lubi. Tutaj pewnie jakiś tam y, też pasek z nylonu, tu jest jeszcze szlufka, żeby można było zamocować na przykład przy plecaku. E, tyle o pochwie. Y, pochwa uczciwie zrobiona, no, uczciwie zrobiona, mimo że nie Kydex, ale, ale y, fajnie to wygląda. Co mi się jeszcze podoba? Y, zupełna y, dowolność, jeżeli chodzi o konfigurację lewo- i praworęcznych, bo y, raz, że nóż może wchodzić i tak, i tak, więc można go nosić z lewej albo z prawej. Y, dwa, że pasek ten też można przełożyć sobie na drugą stronę i też można nosić go i z lewej, i z prawej strony. Gdzieś tam na pasie. Fajna rzecz. Yy, pochwa uczciwie zrobiona. No, tyle można powiedzieć naprawdę o, o samej pochwie. Ale pochwa jest mniej istotna, bardziej istotna jest sama kosa. Słuchajcie, zaraz wyciągniemy. Gdzieś mam tutaj w czeluściach mojej, w czeluściach mojego chesta mam gdzieś miarkę. No, dobra, Wyda- wytargałem, udało się. Więc tak. Yy, sama głownia ma długości dwanaście przecinek siedem centymetra. Cały nóż ma niecałe dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy przecinek siedem centymetra. Szerokość głowni dwa przecinek siedem też. I co? Clip point, jak pewnie widzicie, czyli tutaj delikatnie ścięty. Przez to, że on jest też, yy, oprócz tego, że jest utility nożem, to jest też fighterem, więc jest fałszywka. Widać, odtąd leci gdzieś, schodzi. Fałszywka, o, tak wygląda. Yy, nie można mówić, ten nóż, kształt, kształt głowni jest bardzo użytkowy. E, większe zastrzeżenia miałbym do e, rękojeści. Rękojeść z kratonu, czyli to jest jakiś taki plastikoguma. E, jeżeli chodzi o trzymanie, to trzyma się dosyć wygodnie. Ja na początku myślałem, że on przez to, że jest taka dosyć, o, pękata rękojeść, będzie niewygodny, natomiast jest wygodny faktycznie. Dla ludzi z większą ręką problemem jest to, że jest dosyć mało miejsca między dupką a gardą. Więc jak ktoś ma szerszą rękę, to będzie mu się albo opierała ręka tutaj o dupkę lub za dupką, no i garda może uwierać. Tak to wygląda. Nieduży nożyk, no do roboty, no. Dupka, a! Podstawowy minus to to.
To nie jest full tang. Yy, przechodzi przez całość rękojeści yy, klinga, natomiast nie jest pełnej szerokości. Dupka jest zaklepana, o, nitem, więc jak będziecie mocno ją batorzyć, czyli używać jako konkretnego młotka, to prędzej czy później uważam, że ten nit może puścić i tu może się pojawić problem. Rękojeść sama w sobie wygodna, gumowana, więc nawet można pracować mokrą ręką, nie, nie sądzę, żeby się tutaj coś mogło stać. Tutaj są, rękojeść jest przy, przy samej głowni ścięta, więc jakieś takie poważniejsze prace. Jest oparcie dla kciuka, można, można przy pracach bardziej precyzyjnych sobie tutaj ten uchwyt poprawić. O! Odwrotny chwyt też dobry, no bo to wiadomo, fighter, więc do mordulec poniekąd też. Fajny, no, szlif pełny płaski, więc fajnie tnie, nie za gruby, bo to jest niecałe cztery milimetry chyba głownia. E, tak to wygląda, słuchajcie. U S N, czyli United States Navy, Mark jeden. Fajna kosa. E, stal jaka? Stal dziesięć dziewięćdziesiąt pięć cro-van, czyli węglówka. No, z tej samej stali są robione szrejdy. Pokrywa jest epoksydowa, dosyć mocna, nie, nie, nie schodzi od samego patrzenia, jak na przykład w Naracie jedynce. O, to, czyli to nie jest zwykła farba, to jest jakiś tam epoksyd i, i on dosyć dobrze robi robotę, widać zresztą, to jest nóż używany, więc o, zaczęło padać fajnie. Yy, tak to wygląda, słuchajcie, jeżeli chodzi o opis techniczny. Idziemy coś nim porobić, zobaczymy, jak on się sprawdzi, że tak powiem, w boju. Nie, wygodnie, trzeba przyznać, że wygodnie leży w ręku, naprawdę. Tnie też fajnie, struga fajnie. O. Łe, no robi robotę. Robi robotę. Pałka? Pałka jest feste. Yy, coś może takiego, o, średniej wielkości. Nie lubię, kurczę, robić takich rzeczy nie full tangiem, no. Troszkę mnie to stresuje. Jakiś taki... Ta fałszywka pałkę po czasie rozwali. O, czekaj, muszę przejść inaczej. O.
No. Dobry bushcraftowo-survivalowy knife, ale strach. Strach, bo nie full tank, no. Dupka. Dupka zrobi robotę, dopóki nic nie puści, no. Coś jeszcze? Przeciachamy? No zrobi robotę. Można używać jako narzędzia uniwersalnego. Budzi pewne obawy, no ale nie wiadomo, czy do końca też zasadne, no. Tu jeszcze coś. No, pomoże w obozie. Nóż marynarki z drugiej wojny. Ostatnia rzecz, <clears throat> o której trzeba powiedzieć, to cena. Bo Ten nóż w Stanach widziałem, patrzyłem wczoraj, specjalnie sprawdzałem na Amazonie. Kosztuje w granicach pięciu dych, pięćdziesiąt dolarów. Dolar jest po trzy z groszem, więc będzie kosztował u nich jakieś sto sześćdziesiąt złotych. Do przełknięcia. Tylko że u nas sprawdzałem i ten nóż nie kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, tylko dwieście dziewięćdziesiąt prawie. Kupiłbyś Michu za trzy stówy prawie? Ka-BARa Mark jeden?
Nie, raczej nie.
Raczej?
Na pewno nie.
<laughs> No głupi bym był, no nie kupiłbym tego noża za trzy stówy, ej. Za trzy stówy wiadomo, nie? Co byśmy kupili? Co byśmy kupili?
Pewnie Schreida.
Customa byśmy kupili za trzy stówy. W pochwie ze skóry albo z kydeksu. Ale nie ka-BARa Mark jeden. No, ten nóż, jakbym dostał, to bym używał. To nie jest zły nóż, to jest dobry nóż. Ale nie jest wart ceny, którą trzeba zapłacić za niego w Polsce. W Stanach okej. sto sześćdziesiąt czy sto siedemdziesiąt złotych to nie jest dużo pieniędzy. Dobra stal, użytkowy, no nie full tank, ale do przełknięcia, tak? Trzeba by go połochać z rok, połochać faktycznie, żeby wiedzieć, co jest wart ten tank taki zabity na końcu dupką zanitowaną, ale garda jest w porządku. To otwieranie, nie? Trzypunktowe mocowanie to trochę przeginka, no ale dobra, no. Nie jest aż tyle wart, żeby go tak <laughs> zabezpieczać. Natomiast garda jest fajna. Porównuję też sobie ten nóż do tego noża kabarowskiego Marinesów, czyli tego takiego U S M C, wiadomo, fightera dużego. I tam na przykład garda mi przeszkadza, bo, bo tutaj ta garda jest na dole, u góry jest szczątkowa mocno. A w U S M C wiadomo, ta garda jest i, i u góry, i na dole wystaje mocno, często przeszkadza w robieniu czegoś tam takiego. Więc co? Nóż dobry. Jak dostaniecie, to się nie martwcie. Jak będziecie chcieli kupić, to chyba was pogrzało. <laughs> Chyba że ściągniecie ze Stanów, to wtedy tak. Natomiast nie, prawie trzy stówy nie. Yy, dajemy mu okejkę. Firma dobra. W Stanach to mają bzika na punkcie kabarów, bo to ich jakaś tam firma taka, no robi noże dla wojska i tak dalej, i tak dalej. U nas dobry kabar, no. Ale jaki super, nie wiem. Mnie nie jara. Jara jak na produkcyjniaka jara. Na pewno, na, na pewno wolałbym zapłacić za tego dwieście osiemdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt złotych niż za y, S R K Cold Steelowskiego y, czterysta chyba.
Widziałem i czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, no to, to już jest w ogóle przeginka. Dobry produkcyjniak, nie za tą cenę, cena troszeczkę wygórowana, to tak pewnie jak z metkami na ciuchach, no. Płacisz sto pięćdziesiąt za nóż i drugie tyle za markę. Ale da się go używać. Polecamy, do zobaczenia. Linki do nas, do Facebooków, nie Facebooków znajdziecie w opisie. I do następnego razu. Idziemy sobie coś zjeść, nie?
Tak.
Do zobaczenia.